Zgłosiła się do nas Kamila, która poprosiła nas o zmianę wystroju jej mieszkania. Kamila kocha zwierzęta, ma 3 psy i rybki i napisała, że w jej mieszkaniu jest mnóstwo aniołów. Muszę to koniecznie zobaczyć. Co tu zmieniamy?
W salonie chciałabym zmienić na pewno podłogę w pierwszej kolejności.
Uuu, to tu widzę się grubszy remont szykuje. Ja myślałem, że tylko wymienimy stół z krzesłami, bo na pewno trzeba go wymienić, kanapę, a ty jeszcze chcesz podłogę.
Tak. Jeszcze podłogę, tak. Coś może ze ścianą. Coś można by było zrobić, zmienić ten tynk.
Kolorystyka, która jest w tej chwili, odpowiada ci, czy chciałabyś tutaj coś pozmienić? Bo dużo jest czarnego. To jest odważny krok, bo generalnie wszyscy się boją czarnego.
Jest czarny, ale przyznam się, że chciałabym go ograniczyć <laughs> do minimum. Ewentualnie szarości, brązy, w takiej kolorystyce.
A rybki zostają w przedpokoju?
Tak.
A tu jest w ogóle pusto.
Tak, tutaj jest pusto. Ten ostatni pokój tak na dobrą sprawę został niedawno, począwszy od szafy i oświetlenia, bo tak to była tylko praktycznie podłoga i firanki wisiały.
Aha. Powiedz mi, jaka ma być funkcja tego pokoju? Czy to ma być gabinet, pokój gościnny?
Taki, żeby ewentualnie można było usiąść i czy z komputerem na komputerze popracować, czy jakieś takie małe może biureczko by się przydało.
Mhm.
No i co najważniejsze, no to jakaś taka sofa dwuosobowa, że jeżeli ktoś przyjedzie, że można było spokojnie rozłożyć i umieścić gości.
Czyli połączenie pokoju gościnnego z gabinetem. W gabinecie motywem przewodnim będzie natura. Nawiązujemy w ten sposób do frontu szafy, na którym w tej chwili są kwiaty. Całość pomieszczenia będzie utrzymana w jasnej kolorystyce. Będą ściany pomalowane na kolor jasny szary. Pojawią się również faktury na ścianach, wygodna kanapa z funkcją spania i miejsce do pracy. Salon będzie utrzymany w monochromatycznej kolorystyce, bo musimy tutaj nawiązać całym projektem do aneksu kuchennego, który zostaje bez zmian. Na ścianie telewizyjnej pojawią się panele, które będą imitowały płyty betonowe, dzięki czemu wnętrze będzie bardziej industrialne i fabryczne. Tutaj pojawi się też biokominek, który będzie wkomponowany w całość tej aranżacji. Szymon, ten panel przypomina Ci troszeczkę tą korę drzewa?
Wiesz co, jeśli chodzi o kolor, to nie, ale jeśli chodzi o fakturę, no to tak.
Nie, mi chodziło o ten wzór, bo to jest taka moja wizja artystyczna i nie wiem, czy ktoś jeszcze ją odzwierciedla.
Mhm. Masz pełne moje poparcie.
Bo urządzam gabinet w klimacie natury i tam będzie kilka elementów. No i pomyślałem sobie, że jak ułożę takie panele, 4 takie pasy, pomalowane na biało, że właśnie będzie przypominało korę drzewa.
No i ten wzór już będzie widoczny, bo już mamy kawał ściany.
No ale żeby nie było tak łatwo, Kamila stwierdziła, że może jednak by ten panel wymienić na panel z motywem kwiatowym. Wiem, że takie macie.
A dlaczego motyw kwiatowy?
Bo ona uwielbia storczyki, na szafie w tej chwili już jest nadruk też z kwiatem, no i jeszcze na panelach kwiat.
Mhm.
No chyba to będzie za dużo, ale nie wiem, no może mnie przekonasz.
Wiesz co, tak, pokażę Ci te wzory kwiatowe, sam zadecydujesz.
To są takie motywy kwiatowe. To jest taki panel, który przedstawia tylko sam kwiat. Taki wklęsły wzór. Co o nim myślisz?
Panel jest bardzo ładny, ale ten kwiat jest taki bardziej bajkowy. On do pokoju dziecka byłby idealny, ale nie do gabinetu. Pierwsze kwiatki odpadają.
Zaraz pokażę jeszcze drugi wzór. O. No i właśnie, to jest taki motyw róży, już nie sam kwiat, ale róża z łodygą, z liściem. No i to jest taki już wypukły panel, nie jest wklęsły.
Gdyby to był tylko gabinet Kamili, to ten motyw byłby ok, ale to jest gabinet Kamili jej męża, więc
No właśnie, mąż mógłby być troszkę poszkodowany.
mąż nie będzie zachwycony takimi kwiatami, więc ja zostaję przy swojej szalonej wizji artystycznej.
Mhm. Aha.
Będą panele, które udają korę drzewa. 61, 120 jest, 120 jest tutaj, czyli tu od tego momentu będzie panel 100 i w tą będzie 13, ale 15 minus 9 to jest 6 centymetrów, a 6 centymetrów nie robi różnicy.
Będą o to zahaczać.
I to jest pierwszy panel, który się pojawi. Pierwszy.
Później będzie drugi i przerwa, tak?
Tak, i tu będzie biokominek. A między panelami będą półcentymetrowe, jak to nazwać ładnie, dystanse, przerwy.
Fugi.
Czy przerwa między panelami może być nazwana fugą?
Może. Może. Liczy się to, co zostało nazwane. Jeśli nazwiemy tą szczelinę fugą, to będzie fuga.
Bo mi zawsze kojarzyło się, że fuga, czyli ta przerwa między panelami, powinna być wypełniona jakimś spoiwem, czyli właśnie fugą. Czy tak nie jest?
Ale w tym przypadku nie potrzebujemy spoiwa, tak?
Nie potrzebujemy. To właśnie pytanie, czy my w tym przypadku możemy nazwać to fugą?
Dobrze, nazwijmy to szczeliną.
Czyli między panelami będzie szczelina. Zmieniamy, pojawiły się płyty betonowe, żeby charakter tego wnętrza był nieco industrialny, taki bardziej surowy.
No,
No ja mam.
ja mam miedź.
Podam.
Uciekajmy.
Ostatnio jak staliśmy w tym miejscu, to ten salon wyglądał troszeczkę inaczej.
Mało powiedziane, że inaczej.
Ale zadowolona jesteś?
Bardzo, bardzo. Tym bardziej, że miało być naturalnie, ale nie miało być takiego efektu zimna. Jest nowocześnie, ale jest ciepło.
Są nowe kolory, pojawił się kolor szary, bo ty chciałaś mieć takie wnętrze, żeby pojawiło się właśnie kilka elementów industrialnych, ale żeby nie było za zimno.
Tak, tak, tak. Wszystko się zgadza. Jest naprawdę rewelacyjnie.
No bo w ciągu tych 2 dni metamorfozy nic tam nie zgłaszałaś, że coś jest nie tak, tego nie róbmy. Wszystko szło gładko jak po maśle.
Tak, tak. Dokładnie, dokładnie. Wszystko mi się podobało, więc...
A co ci się najbardziej podoba?
A, jakbym miała wybrać jeden.
Ja wiem, że będzie ciężko.
<laughs> Nie, najbardziej jeśli chodzi, mówię tak, jakbym miała coś wybierać, to najbardziej jestem zadowolona. W końcu jest duży, porządny stół z krzesłami, gdzie może usiąść naprawdę na luzie. Także tak.
Czyli kącik jadalniany. A jak podoba Ci się gabinet po zmianach? Bo tam było pusto, pojawiły się teraz meble, jest komoda, kącik do pracy, kanapa.
Tak, tak, tak. Ja nie sądziłam, że można zrobić coś fajnego w ogóle z tym pokojem.
Ale jest energetycznie, jest limonka, jest dużo kwiatów.
Dokładnie. Tak, tak, tak.
No dobra, czyli całość metamorfozy myślę, że możemy ocenić na piątkę z plusem.
Nawet powiedziałabym, że 6.
No dobra, czyli mam świadectwo z czerwonym paskiem.